Jeżeli jesteś na drodze ku osiągnięciu jakiegoś sukcesu w Twoim życiu, kiedy chcesz osiągnąć jakiś cel, najważniejsze jest to, abyś był zdeterminowany. Twoja droga może trwać wiele dni, wiele miesięcy, a nawet wiele lat. Wystarczy, że masz swój cel przed sobą, że cały czas robisz coś w kierunku jego osiągnięcia i nie odpuszczasz. Nieważne jaki jest to cel, nieważne jak długo będziesz go osiągał, to ważne jest, ile razy nie odpuścisz, ile razy będziesz wiedział, że mimo ciężkiej drogi ty idziesz cały czas przed siebie. Wiele ludzi, wiele firm odpuszcza po drodze, myśląc, że im się nie uda, myśląc, że wszystkie przeszkody, które były przed nimi, są tylko po to, aby wyeliminować ich z tej drogi. Ty trwaj w tym celu, ty trwaj w tym postanowieniu. Nieważne gdzie jesteś, jaki zawód uprawiasz, ile umiesz, to od tego momentu możesz osiągnąć wszystko, jeżeli będziesz w to wierzył i codziennie robił coś w tym kierunku.